Witam. Na początek zagadka. W którym polskim mieście ludzie palą najwięcej papierosów? Oczywiście chodzi mi o Kraków. Każdy mieszkaniec tego miasta, wdychając krakowskie powietrze, przyjmuje rocznie ilość benzoapirenu odpowiadającą wypaleniu 2,5 tysiąca papierosów. W tym filmie chciałbym poruszyć temat, który dotyka wiele polskich miast, a w najgorszej sytuacji znajduje się miasto, w którym się urodziłem, wychowałem oraz mieszkam. Chodzi mi oczywiście o wspomniany już Kraków, który przez swoje położenie zmaga się ze smogiem. Odpowiedzmy sobie na pytanie, czym właściwie jest smog? Przez lata uczyliśmy się, że smog to olbrzymia latająca jaszczurka mieszkająca pod wzgórzem wawelskim. Jednak teraz krakowianom ta nazwa kojarzy się zupełnie z czymś innym. Smogiem nazywamy nadzwyczajnie wysoki poziom zanieczyszczeń powietrza występujący na obszarach dużych miast lub terenów uprzemysłowionych, spowodowany wystąpieniem niekorzystnych warunków meteorologicznych. Tymi zjawiskami są zazwyczaj brak wiatru, wysoka wilgotność powietrza oraz inwersja temperatury, czyli zjawisko polegające na wzroście temperatury wraz z wysokością. Można rozróżnić dwa rodzaje smogu. Pierwszy to smog letni, zwany pod nazwami smog fotochemiczny lub smog typu Los Angeles. Powstaje on w miesiącach letnich, w strefach subtropikalnych, kiedy zanieczyszczenia, głównie spaliny samochodowe, wchodzą w reakcję chemiczną ze światłem słonecznym. Powstaje wtedy ozon, który może utrudniać oddychanie. Nas jednak będzie interesował głównie drugi rodzaj smogu, czyli smog londyński lub smog zimowy. W jego skład wchodzą głównie dwutlenek węgla, dwutlenek siarki, tlenki azotu, benzopireny oraz pyły. Powstaje on głównie zimą, kiedy z reakcji spalania paliw stałych wcześniej wymienione związki dostają się do atmosfery. Przez wspomnianą już inwersję temperatury zanieczyszczenia te zamiast się ulotnić, przylegają do powierzchni Ziemi. W Polsce najmniejsze zanieczyszczenie powietrza jest w miastach znajdujących się blisko morza. W rankingu tym króluje Gdańsk. Jednak im dalej na południe, tym więcej zanieczyszczeń. Ostatnie miejsca rankingu należą do województw śląskiego i małopolskiego, a w szczególności do Krakowa. Zanieczyszczenie w Krakowie jest tak duże, że znacząco zagraża zdrowiu i życiu mieszkańców. Według Światowej Organizacji Zdrowia stan powietrza w Krakowie jest fatalny i szczególnie w okresie zimowym rzadko spełnia normy zanieczyszczenia powietrza. Organizacja ta sporządziła raport najbardziej zanieczyszczonych miast. Na 1100 przebadanych miast Kraków jest na 145. miejscu, jeśli chodzi o PM10, czyli pył o średnicy poniżej 10 mikrometrów.
Pył taki jest bardzo niebezpieczny, ponieważ jest na tyle lekki, że nie opada. Nazywa się go z tego powodu pyłem zawieszonym. Jeszcze gorzej sytuacja się klaruje, jeśli chodzi o pył PM2,5, czyli pył o średnicy ziaren poniżej 2,5 mikrometra. Na 575 miast Kraków znalazł się na 8. miejscu. Pył ten jest jeszcze bardziej niebezpieczny niż PM10, ponieważ może wniknąć głębiej w organizm ludzki. Odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego akurat Kraków jest tak silnie zanieczyszczony. Średnia wysokość Krakowa wynosi 219 metrów nad poziomem morza. Natomiast najniżej położony punkt w Wieliczce leży 224 metry nad poziomem morza. Podobnie jest z innymi miejscowościami otaczającymi Kraków. Miasto leży w niecce. Ukształtowanie terenu znacznie utrudnia odpływ zanieczyszczeń. Wiatr nie jest w stanie ich wywiać. Drugą kwestią jest zwarta zabudowa Krakowa oraz mała ilość naturalnych kanałów wentylacyjnych. Znajdujemy się teraz na osiedlu cegielnianym w pobliżu rzeki Wilgi. Jest to ważne miejsce z punktu widzenia oczyszczania Krakowa.
Mieszkańcy tego osiedla walczyli o to, aby nie powstały tutaj bloki. Udało im się to. Zamiast tego powstanie tutaj Park Rzeczny Wilgi. Jest to naturalny kanał wentylacyjny, dzięki któremu czyste powietrze zza miasta dociera do jego centrum. Jednak wiele takich miejsc w Krakowie zostało zabudowanych i już nie wentylują Krakowa. Przykładem może być chociażby dolina rzeki Rudawy.
Wdychanie zanieczyszczonego powietrza prowadzi do wielu chorób i należy starać się go unikać. Mieszkając w Krakowie jesteśmy narażeni na nowotwory, zawały serca, astmę oskrzelową, przewlekłe zapalenie oskrzeli, paraliż układu krwionośnego. Ponadto kobiety w ciąży wdychające zanieczyszczenia rodzą dzieci z obniżoną odpornością i mniejszą masą ciała. Dopuszczoną średnioroczną wartością pyłów, jaką możemy wdychać, w przypadku PM10 jest 40 mikrogramów na metr sześcienny i w przypadku PM2,5 28 mikrogramów na metr sześcienny. Niestety bardzo często jesteśmy narażeni na wielokrotne przekroczenia tej normy. Na Alei Krasińskiego średnioroczne stężenie pyłu PM10 wynosi aż 76,6 mikrogramów na metr sześcienny. Natomiast PM2,5 aż 55 mikrogramów na metr sześcienny. Wiemy już, czemu zanieczyszczenia zalegają nad Krakowem i do czego prowadzą. Ale skąd one się biorą? Główną przyczyną jest używanie do ogrzewania mieszkań kotłów na paliwo stałe, głównie na węgiel. To on jest sprawcą powstawania rakotwórczych benzopirenów oraz pyłów. Zdarza się również, że właściciele pieców palą w nich śmieci, co niestety jest nagminne w naszym mieście. Przypominam, że za spalanie odpadów w piecach domowych grozi kara do 5000 zł grzywny.
Drugim poważnym problemem jest wzmożony ruch samochodowy. Szacuje się, że w ciągu doby przez Kraków przejeżdża ponad 700 tysięcy samochodów. Władze miasta próbują walczyć z zanieczyszczeniem powietrza poprzez wprowadzenie zakazu spalania paliw stałych. Jednak takie rozwiązanie wymaga czasu. Prócz tego, aby powietrze było czystsze, miasto musi dbać o naturalne kanały wentylacyjne oraz rozwijać komunikację miejską i infrastrukturę rowerową. Po pierwsze, jak najszybciej zrezygnować z pieca na paliwo stałe i wybrać podłączenie do miejskiej ciepłowni lub wymianę kotła. Taka decyzja może nas kosztować teraz więcej, ale w przyszłości możemy cieszyć się dłuższym życiem i zaoszczędzonymi pieniędzmi na leczenie. Dla przykładu podam, że po wprowadzeniu zakazu stosowania paliw stałych w Dublinie liczba zgonów zmalała o 350 rocznie, a korzyści zdrowotne oszacowano na 20 milionów euro. Dodatkowo powstaje program dopłat do ogrzewania, więc warto się tym zainteresować, bo może właśnie Ciebie obejmie ten program. Po drugie, kategorycznie nie wolno spalać odpadów. Trzecim rozwiązaniem jest wybór roweru lub środka komunikacji miejskiej zamiast samochodu. Ważnym aspektem jest też edukacja ekologiczna mieszkańców miasta. Wielu ludzi nawet nie wie, że postępuje źle. Serdecznie dziękuję za oglądnięcie tego filmu i zapraszam do subskrybowania kanału ekouniverse, gdzie co tydzień poruszam tematy związane z inżynierią środowiska, ochroną środowiska, biologią, ekologią, paleontologią i geografią. Ponadto zapraszam na mój następny film w przyszłym tygodniu. Za tydzień podam wyniki doświadczenia przeprowadzonego w poprzednim filmie. Do zobaczenia!